Hejo, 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 z tej strony Aleksaa i witam Was wszystkich serdecznie na moim kanale w ten piękny, środowy poranek. Normalnie jest dzisiaj tak piękna pogoda. Już nie pamiętam, kiedy tak pięknie świeciło słoneczko, zobaczcie. Normalnie co za blask strzelił nam z okna. Nie wiem, z jakiejś bajki był ten cytat. <laughs> Dobra, odwala mi. Jest słońce, mi już odwala, bo kocham taką pogodę. Ale dobra, bez przedłużenia zaczynamy stajennego vloga. Dzisiaj nareszcie zdradzę Wam tajemnicę Rudego, <laughs> a mianowicie kim jest ten piękny przystojniak, co on robi w moim życiu i w ogóle co zamierzamy. Ja się już szykuję na trening na nim. Ubrałam się dzisiaj cała na fioletowo. Fioletowa bluza z Szokemila, fioletowe bryczki z Szokemila i ten bezrękawnik jeans blue, ponieważ słuchajcie, uwaga, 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 dzisiaj założę Rudemu ten nowy zestaw, który ostatnio Wam pokazywałam. I on właśnie pasuje do kamizelki, bo to jest jeans blue, to i to. No więc kasztan, ja już go sobie w tym wyobrażam. On będzie wyglądał w tym przepięknie. Przepięknie. Także wszystko Wam dzisiaj zrelacjonuję i pokażę, bo już nie mogę doczekać, kiedy on to przymierzy. No ale dobra, co z tym kasztanem? Kim on jest? Było pełno domysłów, od kupna konia, po dzierżawę, no i właśnie ta dzierżawa. To jest dobra odpowiedź. <laughs> Wydzierżawiłam Rudego i jestem z tego powodu bardzo, bardzo zadowolona. Po prostu strasznie się cieszę, ponieważ myślałam, że rok będę bez jazdy. No teraz z Dilą przez rok zbytnio nie pojeżdżę. Może na oklep cokolwiek w grudniu na nią wsiądę, ale tak to już nie, bo jest w zaawansowanej ciąży, do tego była operacja, po źrebaku też kilka miesięcy nie będę mogła jeszcze jeździć, bo musi dojść do siebie cały organizm, no także to wychodzi prawie rok. No i strasznie mi było przykro z tego powodu, że na rok nie będę, no że przez rok nie będę jeździć konno, bo jednak ostatnio wydaje mi się, że zrobiłam duży progres i nie chciałam go zatracić. No i właśnie Patryk, czyli właściciel Rudego, przyszedł z taką nadzieją, z taką wiadomością, propozycją, żebym właśnie nie chciała wydzierżawić Rudego. A ja oczywiście, że ja chcę sobie i pojeździć i w ogóle. Także jestem bardzo wdzięczna Patrykowi za taką propozycję, za taką ofertę, za to, że po prostu dzięki niemu moje jeździectwo nie będzie stać w miejscu i cały czas będę mogła się rozwijać, więc no super. Przechodząc do kasztana. Kasztan to nie jego imię, Rudy to też nie jego imię i Duduś to też nie jego imię, jak niektórzy myśleli, bo w poprzednim odcinku tak na niego powiedziałam. Kasztan ma... Ciężarówka mi jedzie za oknem, nie wiem czy słychać. Dobra, przejechała.
Kasztan ma na imię Fandango. Fandango to jest jego imię, ale w skrócie dla przyjaciół Duduś. <laughs> Wszyscy na niego mówimy Duduś i no tak zostało. Jest on wałachem, ma 11 lat, czyli jest rok starszy od Dili. I z tego co pamiętam, jest rasy wielkopolskiej. No, takie podstawowe informacje o nim. Kiedyś skakał do metra 20, ostatnio przez dłuższy czas w ogóle nie skakał, ale mam tą możliwość, że możemy coś spróbować skoczyć i z powrotem go w te skoki jakby wdrożyć, ale wszystko ze spokojem, bo najpierw muszę się z nim zgrać, perfekcyjnie opanować ujeżdżenie, zgrać się z nim, dopiero potem możemy myśleć o jakichś kawaletkach, skokach i tak dalej. Co jeszcze Wam mogę o nim powiedzieć? Jest strasznie związany ze swoim właścicielem Patrykiem, po prostu no, tą chemię widać na kilometr. Strasznie jest do niego przywiązany. Musi mieć czas, aby zaufać innemu człowiekowi i trzeba to jego zaufanie zdobywać, bo jest taki nieufny, taki, no po prostu trzeba się postarać, aby zdobyć jego <laughs> zaufanie. No, za Patrykiem to po prostu szaleję. Nawet jak ja czasami jeżdżę, a Patryk po prostu stoi na środku, to on potrafi podjechać do Patryka i się zatrzymać i tato, ja nie chcę jeździć z nikim innym, ja chcę przyjechać do ciebie i no. <laughs> Więc tak, no mają tą więź dosyć sporą, ale ogólnie jest bardzo przyjaznym, takim przytulnym konikiem, jak już zaufa człowiekowi, to naprawdę jest takim wielkim miśkiem. No jest prześliczny, to każdy musi to przyznać, że jest po prostu prześliczny. No taki misiak po prostu pocieszny, także mam nadzieję, że uda nam się szybko zgrać i będziemy też fajną parą. Także trzymajcie za nas kciuki mocno. Dobra, koniec tego wstępu, jadę do Rudego i do Dilki. Jestem już w stajni, ale najpierw muszę Wam coś pokazać związanego z Dilunią. Właśnie na mnie patrzy. Dilunia ma już swoją własną kwaterkę tutaj od strony pastwisk, więc ona już jest taka szczęśliwa, zaraz wam ją pokażę. Dilunia! Księżniczko moja, gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś na kwaterce swojej? Moja księżniczka w końcu taka wolna. Moja mała. A tam jest Rudy. O, Dila ma za sąsiada Rudego. <laughs> Moja księżniczka ma kwaterkę. Cieszysz się? <laughs> Ale piękna jesteś. Jak słońce świeci, to zawsze wszystko jest takie piękniejsze. No, a ty szczególnie, misiu. <laughs> Chodź. <laughs> Moja misia. No więc tak Dila teraz spędza całe dnie, no w sumie nie całe dnie, od jakiejś 7 do 14, tak jak zawsze wychodziła. Więc w końcu wracamy prawie że do normalności. Dilunia już jest normalnie padokowana, tylko że po prostu na takiej mniejszej kwaterce, aby jeszcze szybko nie biegała, bo nie może biegać jeszcze, tak wiecie, szybko. <laughs> Więc 2 tygodnie na takiej kwaterce, a potem zobaczymy. Albo zwiększymy jej kwaterkę, no bo nie wiem, czy jest sens, żeby wróciła do stada, bo jak wiecie, jest bardzo agresywna w stosunku innych koni i może się pokopać, koniom może pokopać, może... O, kto tu? Kto tu biegnie kusem? <laughs> Koniom może w brzuch kopnąć i uszkodzić źrebaka, więc myślę, że po prostu do końca ciąży zostanie na kwaterce, ale większej. No. <laughs> Ona by już chciała pobiegać. Misia moja. Kto się cieszy, że jest na kwaterce? Kto się cieszy? W ogóle wczoraj, jak ją wypuściłam pierwszy raz, to ona wyszła na kwaterkę i od razu zrobiła w tył zwrot do boksu. Chyba się wystraszyła albo <laughs> nie wiem, nie spodziewała się tego, że po 2 miesiącach ją w końcu wypuszczę, ale zrobiła w tył zwrot do boksu i nie chciała z tego boksu wyjść. No i mi się też w sumie tak wydaje, że ona w tym boksie się czuła bezpiecznie, bo wiecie, nie było innych koni, miała kąt dla siebie i dla źrebaka, nikt jej nie przeszkadzał. No i tak samo na przykład zauważyłam, że jeśli konie zostawały w boksach z powodu kontuzji, to rozwalały boks, histeryzowały, rżały, a ona od samego początku nic, stała spokojnie i po prostu była zadowolona, że siedzi w boksie, jakby można było to tak nazwać. W ogóle nie robiła z tym problemów. Więc myślę, że po prostu czuła się tam bardzo bezpiecznie. Dili trochę w sumie zaczyna odwalać. <laughs> Chyba się obudziła, że jest na kwaterce i jednak może się poruszać. Halo, co ty robisz? Grzeczna bądź. <laughs> Nie, nie będę. Dobra, ja idę uszykować już sprzęt Rudego, bo już się zbliża 13, czyli moja godzina na halę i idę ogarniać Rudego. A ty, Dila, bądź grzeczna. Co ona robi? Ja nie mogę. <laughs> Hak znowu leży. <laughs> Więc zagadka nadal nierozwiązana. Uszykowałam już dla Rudego sprzęt. W ogóle zobaczcie, jak ten czaprak będzie fitował z moim siodłem. Ta lamóweczka, już nie mogę się doczekać, aż go przymierzę. Ale też zobaczcie, te ochraniacze, one są z poprzedniej kolekcji Chocamila z wiosna-lato. I myślę, że też będą spoko wyglądać z tym czaprakiem. Myślę, że o, i z tym futerkiem. Fajnie się to skompletuje. <laughs> Już się nie mogę doczekać, kiedy Dili to założę. Ale najpierw Rudy będzie się w tym pokazywał teraz. Idę teraz po Rudzika kochanego. Tam stoi. On to ma dopiero wielkie to pastwisko. Ogromne. Się rozciąga. Chodź, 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 Rudy. Dudu! To nie jest Duduś. Duduś jest tam.
Duduś! Cześć, koniu. Dudu! Idziemy! Ale mam dzisiaj dla ciebie stylówkę gotową. Normalnie wszystkie klacze będą twoje dzisiaj. Wszystkie klacze będą twoje dzisiaj, no tak? Cześć! <laughs> Co mnie zaczepia? <laughs> Na czyszczonko i na halę. Chociaż w sumie jeździłabym dzisiaj na dworze, bo jest serio mega ładnie, ale po tylu dniach ulewy jest straszne błoto, że noga mi się do kolana zapada, więc nie ma opcji, że wsiądę na dworze, więc musimy na hali. O co się chowasz? <laughs> No Adilka tu jest i odwala. Duduś ma dzisiaj dla mnie niespodziankę, bo wygląda jak taka świnka. Chyba było ostre kolanko, <laughs> bo wszystko w błocie. Cały dudeł w błocie. <laughs> Uwaga, ubrałam Rudego. 3, 2, 1. Rudy, no zakryłeś czaprak, no wiesz co? Zobaczcie. Rudy Bóg. Ale ci to pasuje, koniu? Pięknie to wygląda. Prześlicznie to wygląda. A nie wchodź do Dili. <laughs> Suń się trochę, suń się trochę, tak. Zrobimy pokaz mody. Ten czaprak jest w ogóle genialny. On jest z tej nowej kolekcji Chocamila. Tutaj jest taki welurowy, taki połyskujący, a tutaj ma taką siateczkę oddychającą. I to futerko pięknie fituje z tymi futerkami. Także Rudy, no nadajesz się na modela idealnie. No tak, pięknie wyglądasz. Ślicznie. <laughs> Siedzę już na Rudym. W tym brzydkim kasku. Mam nadzieję, że na Kawaliadzie kupię coś lepszego i sobie poprzymierzam różne kaski, bo ten mi ewidentnie nie pasuje. <laughs> No i sobie wstępujemy na początek treningu. Mamy matching. Jeans Blue się nazywa ten matching. Ta kamizelka jest Jeans Blue, tak jak wam mówiłam, i ten czaprek z nausznikami. No, więc dzisiaj po prostu siedzę jak na takim królu, bo on wygląda jak taki król dzisiaj. Jestem niestety sama na hali, nikogo nie ma, pusto, więc nikt mi nie nagra, jak dzisiaj jeżdżę, jak pięknie się prezentujemy. Za następny trening z trenerką muszę go tak ubrać, to coś ponagrywa, żebyście widzieli, jak to wszystko fajnie wygląda z dołu. A dzisiaj mamy w spokoju taką samotną, luźną jazdę. No szkoda, że nie na dworze, bo pogoda jest śliczna, ale tak jak mówiłam, błoto jest wszędzie do kolan, ogromne. Jestem w trakcie jazdy. Na początku było tak sobie, ponieważ Duduś się wszystkiego bał. Nie wiem, <laughs> po prostu odskakiwał nawet od swojej kupy, którą przed chwilą zrobił.
Taki Duduś, taki trochę strachliwy dzisiaj. No ale Patryk mi właśnie mówił, że on ma tak, że jeśli człowiekowi nie zaufa, to się boi takich różnych rzeczy i odskakuje. Więc musimy to przepracować. Muszę zasłużyć na zaufanie króla. <laughs> No ale teraz coraz lepiej już jest, nie? No, <laughs> już przechodzi przez kupy. Zakończyliśmy jazdę i zakończyliśmy bardzo fajnym rzuciem z ręki. Rudy fajnie powyciągał nos do ziemi, fajnie się porozluźniał. Także super. No i już wstępujemy. Dzisiaj jest bardzo ciepło, Rudy jeszcze nie jest ogolony i się spocił. Zobaczcie. Więc muszę go teraz długo postępować, aby odetchnął i wyjdziemy. A w zeszłym tygodniu, w sumie nie wiem, czy Wam mówiłam, chyba nie, miałam trening na Rudy z Mierzejewską. W końcu wróciliśmy do treningu z Natalią, pierwszy raz na Rudym. I wstawię Wam tutaj krótki filmik z tego treningu. Niestety jest bardzo zła jakość, ponieważ jest pobrany z Instagrama, a niechcący skasowałam oryginalne filmiki, także Wam wstawię ten fragment. <laughs> Rudziak już w boksie, wcina obiadek. No, Dilka też już wróciła do boksu. Halo? Jak Ci się podobało na padoku tyle czasu? Super, nie? Wcina sobie sianko. Tak. Obiad zjadła. No, koń zadowolony, mam nadzieję, w końcu. Czy nie? Jeszcze potem wieczorem przyjadę, bo Nikola wsiada dzisiaj na Odyseję, a ją wezmę jeszcze na spacerek, żeby sobie pochodziła. Ale na razie cię zamykam i jadę do domu. Ej, słuchajcie, mamy godzinę którą? Która jest godzina? 14:40? A już jest zachód słońca. To jest straszne. Nienawidzę tej pory roku przez to, że tak wcześnie są zachody słońca i potem nie, masakra <laughs> jakaś. No, ale słuchajcie, wracam już ze stajni i w sumie będę kończyć tego vloga, bo chyba już wszystko wam powiedziałam. Jutro jadę już na kawaliadę do Warszawy. Słuchajcie, od czwartku już będę w Warszawie. Będziemy się mogli spotykać, robić fotki, będzie superowo, superowo, także serdecznie Was tam zapraszam.
Będzie ścianka do robienia zdjęć, będzie też Instak i będziecie mogli sobie z nami zdjęcia od razu wywołać i od razu te zdjęcia możemy podpisać. Będą konkursy, będzie konkurs na ambasadora Covalliero, także serdecznie, serdecznie zapraszam od jutra, czyli od czwartku do niedzieli na stoisko Covalliero na Cavaliadzie w Warszawie. No ja ogólnie będę sobie też tam chodzić, oczywiście, będę oglądać zawody, będę na różnych stoiskach, będę kasku szukać, żeby sobie w końcu jakiś ładny kupić. Także na pewno mnie gdzieś tam złapiecie. <laughs> Dobra, ja już kończę, jadę jeszcze na zakupy spożywcze do Lidla i jadę coś zjeść. No i ja się już z Wami żegnam, oczywiście wysyłam buziaczki wszystkim i do zobaczenia na Cavaliadzie w Warszawie i w kolejnych odcineczkach, bo będę robiła odcinki z każdego dnia Cavaliady, także czekajcie. No dobra, buziaki, na razie!